Teletubisia. Co ty robisz Teletubisiowi? Jak ty go męczysz? Hmm? Jak ty męczysz Teletubisia? Co? Pieski? To jeszcze nie są pieski. Następna pioseneczka jest o pieskach. Potańcz z Teletubisiem. Jak Teletubiś tańczy? Hmm? Ale po nóżkach musi tańczyć. Postaw go na nogi. Jakusiu. Musia ci pomoże, zobacz. Hop. I będzie tańczył. Jak ładnie tańczysz, no. Ale porozrzucałaś kółeczka. Daj mamusi tu na kolanka, chodź. Gdzie Teletubiś skacze? Idź zatańcz z Teletubisiem, zrób z nim tanu, tanu, no. Teraz będą. Co będzie za piosenka? Pieski, tak, pieski będą, no. Tak ty tańczysz, uważaj, żeby się nie przewrócić, Wiktoria. Chodź, idziemy do piesków.